Autoboty Maximale! Wycofajcie się! Skoro tak, to zniszczę klucz osobiście.
Prime, nie!
Musi być inny sposób!
Bij, chroń ich.
Twoja ofiara stanie się naszą przysięgą.
Dziękuję, przyjaciele.
Bi!
Nie zostawimy go!
Uwaga wszyscy! Za mną!
Przestań, Prime. Dam ci wszystko, czego zapragniesz. Zatem giń. Noa!
Trzymam cię!
Wypuść mnie, Noa! Ratuj siebie!
Naszą siłą jest jedność!
Naszą siłą jest jedność!
Gazu Prime! Wygraliśmy!
Unikron nie żyje?
Żyje, choć jest bezradny. Zła nie da się nigdy do końca pokonać. Może powrócić.
Więc niech powróci. Zjednoczeni. Z pewnością go zniszczymy. Raz na zawsze. Jestem Optimus Prime, dowódca Autobotów. Strata klucza transprzestrzeni oznacza, że nie wrócimy do domu. Zyskaliśmy jednak sojuszników w odwiecznej walce z siłami zła. Siłami, które są zbyt potężne, byśmy mogli je pokonać sami. Lecz zjednoczeni mamy realną szansę.
Tajemnicza burza nad półkulą zachodnią.
Jestem Noah Diaz. Co trzeba o mnie wiedzieć? Wychowałem się w Brooklynie. Młodszy brat mówi mi Sonic, a jeśli muszę ratować wszechświat, żeby ratować moich bliskich, to to właśnie zrobię.